Pamiętacie sprawę aplikacji Mateckiego? Wówczas Donald Tusk i wszyscy właściwie politycy Koalicji Obywatelskiej krzyczeli, że sfałszowałem wybory w czterdziestomilionowym kraju. Tuż po tym, jak opuściłem areszt i po prostu działałem w sieci, żeby wygrał Karol Nawrocki. No i w interpelacji zażądałem no, albo przeprosin, albo jakiegoś sprostowania, informacji o tym, kto wydał decyzję, że prokuratura miała wystąpić do sądu, do prokuratury o to, żeby ścigać autora tej aplikacji. I dostałem odpowiedź, że A B W jest anonimowe. Jest tak anonimowe, że na polecenie polityczne skierowali zawiadomienie, które zostało umorzone i o tym media nie mówią. Kompletnie umorzone. Nie było żadnego fałszowania wyborów, żadnej manipulacji z danymi osobowymi, a jednocześnie to samo A B W nie podejmuje żadnych działań, kiedy informujemy masowo o nielegalnym wsparciu kampanii Trzaskowskiego. Czy wokół Trzaskowskiego. Więcej na dariusz matecki kropka p l.